Witajcie, witajcie bardzo serdecznie, witam Was w kolejnym raporcie wojennym. Dzisiaj to, co wydarzyło się pomiędzy piątego lutego a siódmego lutego, przejdziemy sobie na mapę Ukrainy. Nim przejdziemy do raportu wojennego, wielka prośba o wsparcie dla kanału, o to, co zawsze proszę i myślę, że będę zawsze prosił, bo społeczność jest naprawdę wielka i wielka w niej moc. Natomiast ja Was proszę o, pamiętajcie o subskrypcji, lajkowaniu, komentowaniu, bo to zwiększa zasięgi, przez to ten kanał jest bardziej widoczny i to przede wszystkim dzięki Wam. Słuchajcie, nim przejdziemy, tak jak powiedziałem, do raportu, dzisiaj mamy coraz więcej informacji, które wskazywały, że Rosjanie rozpoczęli albo są bardzo blisko rozpoczęcia ofensywy na Ukrainie, decydującej. Może się wydawać to wbrew pozorom jakoś dziwnie, bo przecież szkolą wojska, jednak coraz więcej sugeruje lub daje nam do zrozumienia, że taka ofensywa już się rozpoczęła albo jest to wstęp do tych działań bardziej ofensywnych. Pytanie, czy będzie ona podzielona na więcej niż jeden etap? Mi się wydaje, że będzie podzielona na kilka etapów. Jeden z tych etapów już się rozpoczął, czyli ataki na wielu kierunkach, które mają sprawić, że siły ukraińskie nie tylko zostaną zmuszeni strony ukraińskiej do przejścia do, głęb- do głębokiej obrony, która będzie też miała na celu jej wykrwawienie, zmuszenie dowództwa ukraińskiego do zaangażowania wszystkich odwodów, aby te jednostki, które się szkolą, które od wielu miesięcy przebywają na terytorium Rosji, mogły oczywiście przejść do decydującego uderzenia. Wiemy, że był, pojawił się taki w sumie zamysł operacji, który miałby na celu zajęcie nie tylko Charkowa i całej wschodniej Ukrainy, aż po linię Dniepru. Natomiast tutaj operacja Sztylet tak zwana. Natomiast czy ona faktycznie będzie miała miejsce, nie wiem. Wydaje się wbrew pozorom, że jest ona dla Rosji na ten moment nieosiągalna, chociaż tutaj nigdy nie można być pewnym, tym bardziej nie można lekceważyć Rosji, mimo że bardzo mocno odczuła swoje błędy w ciągu ostatniego roku, ma potencjał i ma możliwości do takich ofensyw, natomiast jak one będą, prze-, będą przeprowadzone, tego nie wiemy. Wiemy za to, że Walerij Załużny, dowódca Sił Zbrojnych Ukrainy, w grudniowym wywiadzie dla Economist powiedział, że walczy z Rosjanami od lata dwa tysiące czternastego roku i po pierwsze zauważył, że Rosja działa ilością, a nie jakością, a to ma bardzo ważny skutek, dlatego że wielkie siły potrzebują codziennie wielkiego wolumenu zaopatrzenia i nie od dziś wiemy, że ukraińskie dowództwo atakuje logistykę rosyjską, szczególnie dało się to zauważyć po otrzymaniu e, Himarsów i rakiet w zasięgu do osiemdziesięciu kilometrów, które spowodowały, że, spowodowały, że strona rosyjska musiała odsunąć magazyny zaopatrzenia, te centralne magazyny zaopatrzeniowe dla wielkich jednostek, dla swoich jednostek, na odległość większą niż osiemdziesiąt kilometrów. Dzisiaj, gdy wiemy, że Ukraina dostanie nowe pociski o zasięgu do stu pięćdziesięciu kilometrów, daje to jeszcze większe możliwości stronie ukraińskiej do paraliżowania i jak powiedział generał Załużny, trzeba paraliżować logistykę. Rosjanie muszą tracić zdolności bojowe, a żeby to przyspieszyć, jak sam powiedział, należy angażować ich w walkę tak, aby tracili amunicję szybciej niż są w stanie ją dowozić. Potrzeba do tego dwóch rzeczy. Zauważył, że potrzeba do tego dwóch rzeczy. Rażenia celów na głębokość do stu pięćdziesięciu kilometrów oraz zachodniego sprzętu pancernego i zmechanizowanego do wywierania presji. I na koniec powiedział jedną istotną rzecz. Gdy przyjdzie czas zasadniczej kontrofensywy, zgodnie z jego wizją, należy głęboko, precyzyjnie uderzyć na wroga na konkretnym odcinku w krótkim czasie, tak aby przełamać nie jedną, a od razu wszystkie kolejne linie obrony i przywrócić manewr na pole walki. Słuchajcie, jak ja czytam jego wypowiedzi, przypominają mi się wielcy teoretycy, tyle że on jest nie tylko teoretykiem, ale i praktykiem teorii, teoretyków wojskowości, którzy kreślili taktyki, które później były wykorzystywane. I dzisiaj przedsmak takiego właśnie, takiej ofensywy mieliśmy na odcinku słowiańskim, gdzie Wojska ukraińskie nie tylko przełamały linię, ale postępowały tak szybko, że przy przewadze dominacji lotniczej Rosjan wojska rosyjskie nie były w stanie namierzyć tych oddziałów. One nie były w stanie stwierdzić, gdzie te oddziały są i co można bombardować, albo gdzie można to bombardować, gdzie je można bombardować, bo one przemieszczały się tak szybko, że łamały kolejne rubieże, które mogłyby być rubieżami obronnymi. I dzisiaj tak to mniej więcej wygląda, że mamy możliwości. Pytanie zasadnicze trwa, cały czas trwa i zastanawia i daje nam do myślenia, czy strona rosyjska już uderzyła i jest to pierwszy cykl operacji. W sumie może to być potwierdzeniem, potwierdzeniem tym może być sam, sama wypowiedź pana P, który w Wołgogradzie, czyli w Stalingradzie na czas świętowania powiedział, że obwód ługański i doniecki do pierwszego marca mają zostać wyzwolone, więc zmusza to niejako stronę rosyjską do aktywnych działań i te aktywne działania są. I przejdźmy właśnie do tego, co zawsze jest esencją, czyli do raportu wojennego, odcinek Swatowe-Kremienna. Jesteśmy na odcinku Swatowe-Kremienna. Przejdziemy od razu do tego, co się działo. Pojawiły się informacje, że w rejonie Dworicznej wojska rosyjskie uderzyły, zdobyły troszeczkę pozycji, przesunęły się tutaj w stronę Dworycznej. Nie mam tutaj informacji, jakie jednostki konkretnie tutaj bronią. Prawdopodobnie obrona terytorialna, może jakieś elementy sześćdziesiątej siódmej, która się szkoli tutaj w tym rejonie, pasie przygranicznym. Jest taką jednostką, która się szkoli w tym rejonie, jest też i rezerwą pewnie, więc wiemy, że tutaj walki trwają. Mamy też informacje o działaniach w rejonie na odcinku czternastej Brygady Zmechanizowanej. W rejonie Kurdimówki wojska rosyjskie atakowały bez skutku. Były też wykonywane ataki w rejonie Stelmachiwki oraz na południe. Jednak na południe przejdziemy na mapę konkretną, która nam tutaj da większe możliwości. Jesteśmy na mapie Kremiennej. Mamy informację, że atakowane z rejonu Puszczanki było Newskie, Jampoliwka, Makiwka oczywiście. Wojska rosyjskie przesunęły troszeczkę linię frontu w rejonie Czerwonopopiwki na zachód. Natomiast jeżeli chodzi o sam odcinek Popasny, o sam odcinek Kremiennej, mamy tutaj informację o dalszych walkach w rejonie Dibrownej, Kuzymę w lesie Natomiast dzisiejsze informacje sugerowałyby, że mimo dalszych ataków jednak strona ukraińska trzyma pozycję w kompleksie leśnym, gdyż informacje o wybuchach artylerii na przedmie- rosyjskiej na przedmieściach Krzemiennej. Jeżeli chodzi o ten odcinek, mamy tutaj też informację o dalszej koncentracji sił rosyjskich w tym rejonie. Mowa tutaj o dziewięćdziesiątej Dywizji Pancernej oraz sto dwudziestej siódmej Dywizji, więc kolejny przypływ sił, które tutaj po odpoczynku zostały przekierowane. I mówi się bardzo mocno o tym, że te działania ofensywne w tym rejonie dopiero się zaczną. Wróćmy na mapę Ukrainy. Z mapy Ukrainy przejdziemy sobie na odcinek sywierski i później bachmucki. Jesteśmy na odcinku sywiersko-bachmuckim. Jeżeli chodzi o ten odcinek, mamy potwierdzenie, filmik z Biłochoriwki, która nadal znajduje się pod kontrolą ukraińską. Filmik nagrany szóstego lutego, czyli poniedziałek, który pokazuje nam, że Biłochoriwka nadal znajduje się w rękach ukraińskich, a dokładnie osiemdziesiątej pierwszej Brygady Aeromobilnej, która broni tego rejonu. Były ataki na Wierchnokamiańskie, na Spirne, na Wesołą, Rozdaliwkę, Fedoriwkę, Wasikiwkę oraz zacięte walki na północ od Bachmutu. Bardzo ciężkie, naprawdę krwawe walki w rejonie Krasnej Hory. Mamy tutaj informacje o walkach na, w rejonie Paraskowiwkę oraz północnej części dzielnicy, północnej dzielnicy mieszkalnej, która została opuszczona przez stronę ukraińską w samym Bachmucie. Mamy tutaj naprawdę bardzo krwawe walki. Nacierają tutaj oddziały trzydziestej pierwszej oraz grupy Wagnera, która częściowo została z tego rejonu zabrana, częściowo jeszcze tutaj walczy. Natomiast brak mi informacji na temat tego, czy oddziały odwodowe wojsk rosyjskich i dywizje powietrzno-desantowe już weszły do walki w całości, czy pewne elementy dopiero weszły, a niektóre nie. Na front powróciła trzydziesta Brygada Zmechanizowana, która tutaj wraz z dziewięćdziesiątą trzecią trzymają północne ramię, a dokładnie skrzyżowanie drogi, północnej drogi zaopatrzeniowej od Słowiańska do Bachmutu. No, bardzo istotne znaczenie. Przejdziemy na mapę właśnie Bachmutu, bo tam będzie lepiej to widać. Chodzi nam o to, że mamy północną drogę zaopatrzeniową, mamy południową drogę, która Z najnowszych informacji z dnia dzisiejszego, czyli siódmego lutego, wojska rosyjskie zbliżyły się na kilometr do tej drogi. Znajduje się ona pod ostrzałem, więc nie jest już bezpieczną arterią dowozową, jednak można jeszcze nią dowozić. Natomiast najbardziej teraz oczywiście też nie jest tak, że tutaj nie ma innych dróg, tylko te oczywiście pewnie są, tylko różne połączenia pomiędzy tymi drogami są. Natomiast najbezpieczniejsza droga teraz to jest z Czasiw Jaru przez Artemiewsk aż do Bachmutu. No, ona jest taką środkową arterią, na ten moment bardzo bezpieczną. Jeżeli chodzi o walki na południu, tutaj obrona się trzyma samego Bachmutu, natomiast no, w rejonie na zachód od Kliszczejówki Rosjanie podchodzą do miejscowości Krasne oraz do Czasiw Jaru. Ciężko powiedzieć. Sytuacja troszeczkę się tutaj zaczyna komplikować. Wiemy, że no, będzie musiało ukraińskie dowództwo podjąć decyzję, czy nadal bronić samego Bachmutu, czy będą wykonywać jakieś kontruderzenia, aby odrzucić wojska rosyjskie, które zostały tu wykrwawione, jednak odwody są, więc tutaj jest bardzo ciekawa sytuacja. Czy będą faktycznie odchodzić na linię wzgórz, on tutaj na tą linię do wyrównania, nie wiem, prawdopodobnie, na pewno, przynajmniej z, z mojego punktu widzenia, utrzymywanie się we wschodniej części Bachmutu nie ma już sensu. Ja bym tutaj ustawił linię na rzece Bachmutówce i ściąłbym troszeczkę ten występ. Wschodnia część Bachmutu wpadłaby w ręce strony rosyjskiej, natomiast no, pozwoliłoby to na wyciągnięcie większych sił, ale w to, że dowództwo ukraińskie ma tu siły, to wierzę i wiem. Natomiast y, czy jest sens trzymać Bachmutu? No z jakiegoś powodu, myślę, że nie tylko politycznego, ten Bachmut jest tu trzymany, natomiast jak długo? Myślę, że sytuacja w ciągu tygodnia, półtorej tutaj na tym odcinku nam się rozwieje. Będziemy mieć już pewne informacje, czy strona ukraińska będzie broniła się w samym Bachmucie, czy opuści Bachmut i wycofa się na linię wzgórz, zamykając sześcio-siedmiomiesięczną odyseę obrony Bachmutu. Wróćmy na mapę Ukrainy. Z mapy Ukrainy przejdziemy sobie na linię A T O. Jesteśmy na linii A T O.
Z ostatnich informacji, jakie pojawiły się, mamy informacje o walkach pod Kamianką, Awdiwką, Pierwomajskie, Newskie, Krasnochoriwką, Marinką, Pobiedą i prawdopodobnie ataki sądujące na Nową Michaiwkę. Mamy tutaj ataki, szczególnie dość mocne ataki w rejonie Awdiwki, zakończone porażkami rosyjskich wojsk, dość duże straty. Są nagrania z rejonu Awdiwki i na północ od Awdiwki, gdzie bronią się oddziały sto dziesiątej oraz samej trzydziestej szóstej Brygady Piechoty Morskiej. Mamy tutaj materiały, które pokazują odparcia tych ataków i dość duże straty, jakie Rosjanie ponieśli na tym odcinku. Wróćmy na mapę Ukrainy. I z mapy Ukrainy przejdziemy na odcinek zaporowski. Jesteśmy na odcinku zaporowskim. Jeżeli chodzi o odcinek zaporowski, mamy dalsze walki w rejonie Wułchedaru. Wułchedaru, czy też Ugledaru. Jedna i druga wersja, jak ostatnio zostałem tutaj powiedziane, można byłoby tak wymawiać, więc Wułchedar czy Ugledar, w każdym razie w rejonie tego miasta. Cuda, jak to już uczytałem, tutaj czyni siedemdziesiąta druga, która nie tylko broni tego rejonu, ale i też skutecznie to kontratakuje. Naprawdę najwyższy poziom uznania dla tej jednostki. Jak dla mnie ona od walk pod Charkowem no, pokazała klasę, pokazała tutaj naprawdę elitarność i naprawdę ta elitarność, to co się dzieje w rejonie tego miasta, gór, górniczego miasta Wuchedar, Ugledar, no w wykonaniu tej brygady naprawdę największy szacunek dla jej żołnierzy. Ogromne straty nie tylko sto pięćdziesiątej piątej, ale także i trzydziestej szóstej, która tutaj wsparła resztki. Mówi się o pięćdziesięcioprocentowych stratach w sto pięćdziesiątej piątej Brygadzie Piechoty Morskiej. Natomiast wiemy, że te pozostałe siły wykonywały tutaj jeszcze kontrataki na Wuchedar, na kontrataki, przepraszam, ko-, ataki na Wuchedar grupami dwóch lub trzech batalionów zmechanizowanych. Natomiast bez skutku do tego poniosły dodatkowe straty, kolumny rozbijane za pomocą artylerii, problem ze współdziałaniem samej piechoty z wozami zmechanizowanymi oraz czołgami, brak wsparcia własnej artylerii, do tego przede wszystkim brak rozpoznania, nieporadność w radzeniu sobie ze zniszczeniem czy unieruchamianiem, unieszkodliwianiem pozycji ukraińskich, co skutkowało no, bardzo wysokimi stratami w tym rejonie. Oczywiście mamy też informacje o walkach w rejonie Dorożnianki i Nesterianki, natomiast bez większych sukcesów, bez sukcesów strony rosyjskiej na odcinku zaporowskim. Mamy tutaj informacje o ostrzałach artyleryjskich jednej i drugiej stronie, natomiast wiemy, że no, Rosjanie borykają się na tym odcinku no, z dużymi problemami logistycznymi. Wiemy, że nie działa most krymski, natomiast też nie działa linia kolejowa, która tutaj przebiega od siedmiu do dziesięciu kilometrów od pozycji ukraińskich. Ona, ta linia od dwa tysiące czternastego jest niezdatna. Wiemy, że częściowo była nawet pod kontrolą ukraińską, natomiast od początku wojny ta linia frontu tutaj przesunęła się maksymalnie do dziesięciu kilometrów, no i znajduje się pod ogniem ukraińskim. Wróćmy na mapę Ukrainy. I z mapy Ukrainy przejdziemy sobie na odcinek chersoński, ostatni odcinek. Jeżeli chodzi o odcinek chersoński, mamy informację o ostrzale Chersonia, o ostrzale Chersonia oraz Nowej Kachówki i na ten moment nie ma większych informacji, jeżeli chodzi o ten odcinek frontu. Słuchajcie, tyle z tego raportu. Bardzo Wam dziękuję. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.